No gdzie jest piłka? Szukaj piłkę. Zgubiłaś piłkę? Gdzie dałaś piłkę? No gdzie jest piłka wasza? No szukaj. No przed chwilą miałaś. No gdzie zgubiłaś piłkę? No gdzie była piłka? No szukaj piłki. Gdzie jest piłka? Ja już ją widzę. Dobra, piesia. Tak, brawo. Chodź. Sabinka, idziemy. Chodź, chodź, misiu, chodź. Chodźcie, idziemy, chodźcie.